Dobra, co jest następnym punktem? To pierdolę, nie robimy tego. Mam to w dupie, nie zrobię tego. Ale... Ale myślę, że to mi zajmie przynajmniej z półtorej godziny. Musimy iść tutaj. Musimy iść tutaj tego questa zrobić. Bo to było, co to było? Zbadaj źródło sygnału S O S. Aha. To koło chuja mi lata. Ale to jest ważne. Norę Freeze musimy znaleźć. A, tak pikowo.
I'm telling you, no one's gonna be able to get close without us seeing.
Huh?
These sniper rifles kill ants.
Lucky to get 'em. Heard Batman stopped the guys Joker sent down to get the last shipment.
Tell me about it. Joker sounded pissed.
He wants Batman dead. Let's not disappoint him.
Yeah.
Dobra, ale nie chcemy bezpośrednio włazić w ten ob-, a nie no, i tak musimy wejść w ten obszar, bo cały ten obszar... Cały ten obszar tyczy się... E, tyczy się tego, że Joker ją gdzieś tu przetrzymuje.
If I see the bat,
Więc wiąże się to przy okazji z tym, że będziemy musieli dosłownie napierdolić chyba tam wszystkim. No i dobra. Dobra, już się nie mazgaj, ty kurwa nubie.
Out, man. It's coming.
Nie będzie szans, żeby ich rozjebać.
Joker wants us to move on into Two-Face's territory. Teach that ugly son of a bitch to mess with the force.
Każdą wieżę trzeba będzie oczyścić. Siema. Dobra. Dobra. Next. Leży? Leży. Dobra, mamy kilku z głowy. Ole zajebał. O, dobrze. Move or die.
The place is turning to crap right in front of my eyes. And Harley came out carrying the cure. Batman was in there fighting Freeze, and she snuck behind and cut the back out of the damn safe. Who'd have thought it? Harley Quinn outsmarting the Bat.
Must have been Joker's plan. No way was it hers.
Jak się, jak się fajnie odepchnął.
I don't know, man. Joker was pretty out of it.
What I don't get is, I thought Batman was working with Freeze.
Kilku graczy, jak wskazuje Move or die, ruszasz się albo...
That's what Joker said earlier, right?
How come they were fighting?
Nie, w przeciwnym razie giniesz.
You know what it's like.
Okej, to możemy pomyśleć.
Allegiances in this place are fragile at best.
To po- ewentualnie mi to podeślij, ja sobie to sprawdzę później.
No way Freeze would work with Batman if he didn't have some other thing planned. I guess. So now we just wait till he comes this way and blow his head off? That's the plan. Sounds like it'll be easy. If Batman really is sick, he'll make mistakes.
Na administracji, okej, może być na administracji.
And we'll be right here to show him not to mess with Joker.
Dobra.
That woman sure is hot. Oh, I'd love me a piece of her.
Jak dobrze, że oni są dość głupi. No można pomyśleć, jak najbardziej, na jakieś streamki specjalne czy coś takiego, nie? E, takie albo streamki po prostu poza serią, nie? Tak jak sobie czasami w D B D biegamy, e, to właśnie jakieś streamki, które są poza serią. Mm, czemu by nie? Dobra, poszukajmy w takim razie tej nory, nie? Chyba już mamy powybijanych tych dzbanów. Nie wiem, czy ktoś nam tu jeszcze będzie przeszkadzał. Uhuhu!
Well, it's a little strange had on shot to make him turn over control of Gotham.
Nice. Aha, coś się uruchomiło? Nie. Ale gdzieś widziałem tutaj. Tam jest snajper. A to nieładnie, że tam jest snajper. Musimy go zdjąć.
More snow? Damn it, end already.
Dobra. Telefonu nie będziemy ogarniać. A myśmy wyszli poza obiekt w ogóle. Dlaczego wyszliśmy poza obiekt poszukiwań, co? Oni gadają, oni generalnie też potrafią czasami podpowiedzieć. Co to w ogóle pokazuje? Huta. A, czyli tak muszę iść tutaj. No dobra, to ile ich tu jest? Dwóch z karabinem, reszta za budynkiem. Okej. Do zrobienia. It's me, Mario.
I took the liberty of beefing up security at my steel mill. I'm sorry to have to break it to you, but I don't think that even you will be able to get in here. Oh, this is getting too emotional. I can barely bring myself to think of you dying out there.
Lies Bar, fajne. Znam, mieliśmy to z Mufaskiem ogrywać.
I keep thinking of you lying dead in the snow.
Przynajmniej, znaczy ja miałem taki plan, żeby to z Mufaskiem ograć.
<laughs> It's the only thing that
Smile to my face.
Ale gdzieś to spadło na drugi plan i...
No way Batman's getting back in this place. Front doors are sealed, and Joker's even fired up the furnaces so he can't come back
Dobra, czekajcie, skoro mamy następny poziom, to możemy to wykorzystać. Zastanawiam się nad tym spacerem po linie, ale z drugiej strony dostajemy w pizdę z tych snajper. Wzmacniacz mocy. Weźmy to rozbrojenie pazurem. To się może przydać, bo my czasem z niego korzystamy.
in through the chimneys. He'll come here, look around for a new route in, and we'll kill him while he's looking.
I can't believe it. Look at us.
Znowu ich tu jest w pizdu i trzeba to robić.
Joker's back and we're armed to the teeth. Won't be long and we'll own Arkham City again.
When we've killed everyone who stands against Joker, we'll tear down the walls to this place and show Gotham not to mess with Joker.
It'll be sweet. But hold on. Why don't Batman just go round the back and go in there? I mean, it's dangerous and all. But this is Batman, right?
Joker's way ahead of you. He's got an entire team back there. Soon as they see him, Batman's dead.
Oni mogą mieć tutaj te czujniki.
He won't see it coming. Now shut up and keep a lookout. He'll already be here.
Oni mogą mieć tutaj te czujniki. Kiedyś mogłem wyskoczyć na ten komin, czemu teraz nie mogę? Mają czy nie mają? A chyba nie mają. Ej, dobra, jeden z bańki. Raz, dwa, trzy. Jeden chodzi tam cztery. Tutaj nie ma nikogo, a my musimy chyba i tak wejść głównym wejściem, co nie? Dobra. Siema. <laughs> Tu jestem. <laughs> Tu jestem. Na W F dobry jestem, ale wiem, o co chodzi. Nie no, Cira oczywiście śmieszkuje sobie, żeby nie było, nie? <clears throat> Żeby nie było. Dobra, wbijamy się na pełnej, kurwa, głównymi, nie? Aha, głównymi nie mogę wejść. To jak ja się mam dostać do środka? Czego ja szukam w ogóle? Ktoś mi wyjaśni?
This crate really full of Titan? Yeah, I heard the Joker sent a bunch of it off the island before
We own Arkham City.
No
sticking the
Screw anyone else.
widocznie ci się kurwa należało.
rest of it in himself. That's why he's sick, right? I guess.
It's not toxic, is it? Or radioactive or whatever? You saw what it did to the Joker. I don't think so. Nah, can't be. We just do what we're told and guard it for the man in charge.
Arkham City is ours.
Matko Bosko, ile ich tu jest. To na pewno trzeba będzie zrobić po cichu, bo jak oni wszyscy zaczną do mnie strzelać, to mój pancerz tego nie wytrzyma.
That woman should watch out. Walking around looking like that could get her in trouble.
Ten ma jeszcze strzelbę w ogóle.
We own Arkham City. Screw anyone else who thinks they do. Oh, God. Everyone, get your asses over here now!
Widział, ale chyba mnie nie widział. Ale się wszyscy, dobra, wszyscy się rzucili.
This is no good. He won't wake up.
<laughs> This is not good! This is not good, my friend!
I'll cover the door. How are we gonna get out of here, man?
Ja mam pomysł, panowie. Zostawcie te bronie i chodźcie na solo.
The hell up! We need to keep looking or we're all dead.
I thought we were in charge.
Dobra muzyczka. Wszyscy? Tam gdzieś jeszcze gościu na dole stoi, ale stąd już wszyscy. Dobra, no to wbijamy do środka. Tylko jeszcze nie za bardzo wiem, gdzie ja mam wejść. Dobra, usuńmy jeszcze tego, bo on może przeszkadzać. A, on wejścia pilnuje. Okej.
We own Arkham City. Anyone else who wants a patient can see.
Dobry, dostałem Jolkę? Chyba nie.
Whatever.
Dobra, przejmij lekarstwo od Jokera. Zinfiltruj hutę, ale... Mm, jak to zrobimy, to ja i tak się będę musiał tutaj wrócić, bo
I managed to track Nora down to somewhere in this area.
mam nadzieję, że zrobienie tej misji nie spowoduje, że e, znalezienie tej, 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 jakiej tam
I managed to track Nora down to...
Nora, e, znalezienie tej Nory nie będzie problemem potem.
You know anything about Protocol ten? Sounds scary.
Yeah, I was on the phone with Professor Strange yesterday, and he told me what it is.
The bat's here!
No przecież Dobra, jednak poszło lepiej. Dzień dobry, Maciek, może wyjść się pobawić? Nie, kurwa, nie może. <laughs>
I'm sorry, Bozo. I can't come to the phone right now. I'm probably off doing something top secret for Mister J, so I can't tell you what it is. All you need to know is that you should be doing some work and keeping the steel mill free of bat infestations.
Mhm. Mhm.
Understand?
Mhm. No dobra. No dobra. Ja chyba wiem, jakiego sprzętu nam tu potrzeba. Tylko nie pamiętam, gdzie on był. Osiem? Tak. Ej, tu jest Riddlerowska zagadka. Logiczny. Brzmi logicznie. A, aha. Okej. A to co ja mam?
There's no way the suit will survive contact with this water. The freeze blast may be able to freeze it long enough to walk on.
Aha! Uhuhu! Robimy sobie ten. Okej, dobra.
I just heard from my dad. He's been summoned to City Hall. Strange is requesting that Emergency Protocol ten is activated.
Does Gordon know what Protocol ten is?
Just that it's the worst-case security measure. Strange told the High Council he had failed to stem the use of illegal weapons within the prison.
Weapons he provided. This was his plan all along.
It certainly looks that way. He made it sound like the inmates were planning a mass escape and attack on Gotham. I'll keep you posted.
Informuj. Na bieżąco poproszę. Dobra. No i niby co dalej? Z tym coś? A nie? A dobra, ja wiem.
Gdzie jest ta zabawka frizoluszkowa? Tutaj. Dobry jestem w te klocki, co? Kurwica. Zajebisty jestem w te klocki, kurwa. <laughs> Okej, mamy to.
Did you see the Joker just now?
Yeah, he looked okay, didn't he?
Yeah, how the hell did that happen? I saw him yesterday and he looked like poison crap. Today, all good.
So did he find a cure or what?
Don't know. Last thing I heard was the doctors couldn't save him.
Jeden z maczetą.
Quinn even had me torture some lady doctor to find a cure.
Reszta bez i jeden ziomek
What did she say?
Right up to the moment she died, she was still saying there was no cure.
jakiś.
After that, not so much.
Well, who cares? He's back. The Joker's back.
Jak to mamy teraz wykombinować?
What's up with him?
Looks kinda normal.
<clears throat> Chyba musimy się wpierdolić przez okno. Tak mi się wydaje. Siema! <laughs> Ja- Elo! Dobra, mamy go. Ale zajebał. Dobra.
Good evening, troops.
Good evening, hello there!
This is General J with a quick update on what's going down here in Arkham City. As you can see, I'm looking much better. In fact, ooh, I think I'm looking better than ever.
Panienka z okienka. <laughs>
<laughs> Oh, I can hear you all now. How did this happen? Can I get me some of that crazy cure? Ooh, I want answers, damn it, now! Well, here's the thing. Answers don't give you everlasting satisfaction. Sometimes you need to brace yourself for disappointment. Now think about it. Imagine your favorite T V show. You've been through it all, the ups, the downs, the crazy coincidences, and then bang! They tell you what it's all about.
Would you be happy? Does it make sense? How come it all ended in a church? You guys just need to know one simple thing.
Ale masz perfidnego ryja.
I'm back. Back for good. Now arm yourselves, boys. We've got a prison break to plan. No hostages, no surrender. I know, it sounds like suicide, but listen. Whatever happens, I'll be right behind you.
Mhm. Ta jasne. Ty chronisz dupsko, kurwa, gdzie się da i wszędzie Harley Quinn wysyłasz. Mamy tu coś ciekawego? Nie bardzo. Chyba musimy iść dalej.
Let me explain to you what's going on. The Joker is winning. You and your boss are losing. Now, we want the Joker to keep winning, so you're gonna tell us everything we need to know about Two-Face's plans. It's the Bat. Arkham City is ours, Batman! I hope you break your legs, bastards!
No okej, gładko poszło. Myślałem, że uda mi się go od tylca czmychnąć od razu.
Help me, please.
Help me, please. Dobra, ja myślę, że od razu go odciąć nie mogę, bo on wpadnie do tego gówna.
Please, get me down from here.
Ale to chyba nie zadziała.
Help me, please.
Nie mogę go jakoś przyciągnąć? Zaraz zobaczymy.
Please, get me down from here.
Zaraz ogarnę. Aha, okej, dobra. Nieważne. To było łatwiejsze niż myślałem. Dobra, spadł.
Joker's gonna regret screwing with Two-Face.
Dobra, teraz to. Oj! Czy... Czy ja chłopa uwolniłem i on mi napierdolić chciał? O ty kurwa zjebie, a mogłem cię wrzucić do tego gówna. Nie, no to jest skandal.
To jest jakiś skandal. I co, znowu mamy pływać? Gubię się powoli, ale chcę zerknąć jeszcze tutaj. Czy tu możemy gdzieś przejść? Coś wyłączyć, czy coś? Chyba nie da rady, co? No nie bardzo, a tam są jakieś ludki. No lepiej tu nie wpadnij.
I'm sorry, Bozo. I can't come to the phone right now. I'm probably off doing something top secret for Mister J, so I can't tell you what it is. All you need to know is that you should be doing some work and keeping the steel mill free of bat infestations. Understand?
Understand? No dobra. Chyba musimy lecieć tędy. Lepszej opcji nie mam. No ciąg, kurwa, ciąg! Dobrze.
I've hacked into the council C C T V. The council members are coming back. They don't look happy. They're telling Strange that they're disappointed in him, that they never believed Protocol ten would need to be activated.
But they gave him permission, didn't they?
Okej.
Good evening. Protocol ten will commence in thirty minutes. You all have specific orders for this situation. Follow them.
Do you still need an answer? Bruce, I don't like this. Be careful.
Mm. Możliwe, że kojarzę. E, no dobra, ale jak mam się dostać tam? A, wiem jak się tam mam dostać, dobra. Przecież my mamy odpowiednie narzędzia do tego. <clears throat> Okej.
Okej. Aha, ale chyba coś odjebałem. A, a tu nie mamy użyć tego bataranga takiego, który sobie lata. Ło kurwa. Ej, to nie będzie takie łatwe. Kurwa, no. Nie wiem, czy... Hmm. Kurwa, muszę większe kółko zrobić. A to nie, ja jestem fanem pierwszych epok lodowcowych. Aaaa!
No i daje mi znać, że nie da rady. To co ja mogę zrobić, co? Weź mi ktoś to znajdź w internecie, kurwa, bo to jest aż kurwa niemożliwe. Czy ja właśnie jestem geniuszem? Czy ja właśnie jestem geniuszem?